Z początku był to jedynie żart. Przecież to nie miało prawa się udać. A jednak Wiedźmin Kusznik istnieje i sieje zniszczenie. Dzień dobry, witam pięknie, witam serdecznie, z tej strony Drwal i nie mylą was oczy, nie mylą was uszy, nie mylą was wszystkie inne zmysły, jakich używacie. Stworzyłem Geralta, który strzela z kuszy. Autorski, w pełni funkcjonalny i niesamowicie ciekawy build w Wiedźminie 3. Poznajcie więc moc Wiedźmina Kusznika. Zanim zaczniemy, wiedzcie wszem i wobec, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest Raid Shadow Legends. A więc słyszeliście o tej grze? To dobrze. Nie słyszeliście o tej grze? To też dobrze. Bo właśnie macie najlepszy czas, by rozpocząć tam swoją własną przygodę. Ten znany na całym świecie mobilny RPG numer 1 zdobył już uznanie milionów fanów i właśnie obchodzi on swoje drugie urodziny. Jeżeli więc jesteś fanem RPGów w świecie fantasy, Raid Shadow Legends będzie dla ciebie jak znalazł. Mają tu wszystko, czego potrzeba. Orków, jaszczuroludzi, charakterne, krągłe krasnoludzice, typowych ziomków z zakonu paladynów i całą resztę ligi niezwykłych dżentelmenów. Jak wiadomo, celebrować trzeba jak należy, dlatego w związku z drugimi urodzinami Raid Shadow Legends przygotowano całą serię niesamowitych eventów, premii i nagród, które tylko czekają na śmiałków chętnych, by je zdobyć. A jeśli chcecie spróbować sił w prawdziwej jatce, możecie dołączyć do nowych wojen klanów i spuścić łomot swoim kolegom z ławki. Albo wypróbować pierwszych czempionów z zupełnie nowej frakcji Shadowkin. Oczywiście nie puszczę was do gry z pustymi ręcami. Klikając na link w opisie lub skanując ten kod QR, już na dzień dobry dostaniecie Jotuna, epickiego czempiona prosto z mroźnej północy. No tylko spójrzcie na to brodziszcze. Dodatkowo 100 tysięcy sztuk srebra, 50 kryształów i 3 starożytne odłamki. Z takim łupem możesz od razu ruszyć w bój i skopać parę zadków. Swoje łupy znajdziesz w skrzynce w grze przez kolejne 30 dni. Klikaj więc w link, bohaterze, i do zobaczenia na rajdzie.
Build Geralta Kusznika, choć na pierwszy rzut oka zupełnie absurdalny, daje niesamowitą frajdę z gry i pozwala prowadzić poczynaniami Białego Wilka w zupełnie inny sposób niż dotychczas. Ci z was, którzy oglądają na bieżąco moje live streamy, dobrze wiedzą, do czego zdolny jest tak zbudowany Geralt. Tak czy inaczej, w tym filmie po kolei wyjaśnię, jak działa ten build, jakie są potrzebne skille, jakie przedmioty i w ogóle jak tym grać i o co chodzi. No to zaczynamy! Build Kusznika kieruję do tych z was, którzy już raz mieli okazję przejść grę w normalny sposób i przymierzają się do kolejnego podejścia, na przykład w nowej grze plus. Dlaczego właśnie ten tryb gry polecam dla Geralta Kusznika? Ponieważ otrzymujemy wtedy dostęp do kluczowych zdolności i przedmiotów, które tworzą tak naprawdę mięso całego buildu. Opieramy się w nim w głównej mierze na wysokich obrażeniach oraz obrażeniach krytycznych, a żeby było ciekawiej, wspomagamy się także petardami. Zaznaczę tutaj, że aby wycisnąć z buildu maksimum frajdy, polecam zaopatrzyć się w mod FCR3, który został stworzony przez jednego z głównych projektantów trzeciego Wiedźmina. Mod ten poprawia sporo mniejszych babolków w grze, przede wszystkim jednak znacząco poprawia balans, jeżeli chodzi o walkę. Przeciwnicy są teraz trudniejsi i mądrzejsi, zaś przedmioty i talenty są dużo lepiej wyważone. To też gdy raz wgrałem sobie tego moda, to już tak naprawdę nie mam ochoty grać bez niego. Mod instalujemy z pomocą mod managera oraz script mergera, o których mówiłem w osobnym filmie poświęconym modyfikacjom do Wiedźmina. Polecam sobie sprawdzić. Tak czy inaczej, bez tego moda build także radzi sobie naprawdę nieźle, co widać na załączonym obrazku. Niemniej z FCR3 Geralt Kusznik dostaje dużo więcej narzędzi, którymi może eksterminować swoich przeciwników. A przecież my chcemy zobaczyć, jak świat płonie. Czy będziecie grać z modem, czy też bez, wybór zależy do was, bo na szczęście build jest praktycznie identyczny, niezależnie od waszej wersji gry. Podstawą tego buildu jest zdolność z ulepszonego drzewka mutagenów, czyli kocie oczy. Co tu dużo mówić, nie tylko ogromnie zwiększa to obrażenia oraz szanse na krytyki z samej kuszy, lecz także pozwala bełtom przebijać, ogłuszać oraz mocno ranić na starcie naszych wrogów. Mówiąc krótko, mieszanka idealna. Przy okazji warto zerknąć, jak bardzo różnią się wartości bonusów w wersji z modem i bez moda. Ta. Tak czy inaczej, przejdźmy teraz do drzewka talentów, które prezentuje się w ten sposób. Na początek bierzemy kilka zdolności ogólnych. Sokole oko, zwiększające obrażenia z kuszy aż o 25%, następnie prawo serii, dzięki któremu dostajemy dodatkowy strzał i strzelamy z kuszy niczym z karabinu. Kolejno skill w ogniu walki, dzięki niemu petardy nie ranią nas samych. Uwierzcie mi, wydaje się to banalne, ale w praktyce jest to wyjątkowo przydatne. Do tego koniecznie dobieramy techniki szkoły kota, które dają bonus do wszystkich obrażeń krytycznych i to nieważne z jakiej broni.
Z drzewka bojowego chyba nie zdziwi was, że dobieramy cały komplet umiejętności strzeleckich. Refleks spowalnia czas przy przymierzaniu, czyli daje nam slow motion z prawdziwego zdarzenia i jest to ultra przydatne przy walkach z bossami, którzy lubią się teleportować nam za plecy, a jak wiadomo, takich jest bardzo dużo. Kolejno zimna krew, dzięki której strzelając nabijamy adrenalinę. Następnie znajomość anatomii, która dopakowuje i to znacząco naszą szansę na krytyki, a to jest dosyć kluczowe. Ostatecznie zdolność czuły punkt, która tak naprawdę wyłącza z gry wszystkie potworzyska, czyniąc je bardzo łatwym celem. Z drugiego drzewka zaś warto dobrać sobie niezabijalność, która ratuje nam żyć w trudnych sytuacjach, a prawda jest taka, że strzelając z kuszy zazwyczaj mamy w pełni naładowaną adrenalinę. Ten fakt zresztą wykorzystujemy, biorąc umiejętność przelanie gniewu, dzięki czemu korzystamy ze znaków na najwyższym poziomie, a uwierzcie mi, Wen w tym buildzie to wasz najlepszy przyjaciel. Od razu uczulę, że szczegóły talentów nieco różnią się, jeżeli gramy z modem FCR3. Jak widać przy porównaniu, różnice te są czasami czymś więcej niż zaledwie kosmetykiem. Dlatego jeżeli gracie bez moda FCR3, wtedy bardzo przydatny może okazać się także talent Mordercza Precyzja, która daje małą, ale zawsze jakąś szansę na natychmiastowe zabicie przeciwnika przy maksymalnej adrenalince. Uprzedzę pytanie, nie dotyczy to bossów. Możemy to wstawić w miejsce niezabijalności, jeżeli jesteśmy pewni swego. Jeżeli nie, zostawiamy jak jest. Kolejne punkty wydajemy oczywiście w drzewku alchemii. Tam idziemy w dwa drzewka, mutagenów oraz petard. Z petard dobieramy pirotechnikę, dzięki czemu wszystkie nasze petardy dostają dodatkowe obrażenia, nawet te, które wcześniej nie zadawały obrażeń. Kolejno optymalizacja, wyjątkowo ważny skill, który zwiększa liczbę petard, jakie nosimy i to o naprawdę sporo. Oraz petardy klastrowe. Ten skill jest o tyle fajny, że gdy już rzucimy petardę, to ta rozpryskuje się na mniejsze kawałki, w efekcie tworząc kilka mniejszych petard. W mutagenach zaś lecimy w odporność nabytą, dzięki czemu możemy wypić dużo więcej odwarów i eliksirów. Następnie dobieramy synergię, która znacząco zwiększa efekty naszych mutagenów, a jak widzimy z tych <laughs> lecimy dosyć banalnie, bo w same obrażenia. A na końcu bierzemy adaptację, która wydłuża działanie naszych odwarów. Bardzo wygodny skill, jeżeli jednak nie przeszkadza nam odpoczywanie co chwila, to możemy ten skill wymienić na coś innego, na przykład na talent wyżej. Przy grze bez moda można zaś pokusić się o zmianę umiejki pirotechnika, na przykład na celny rzut, dzięki czemu możemy łatwo wycelować z petardy, albo wspomniany wcześniej talent Mordercza Precyzja drzewka bojowego. Z modem FCR pirotechnika zdecydowanie zostaje. W kwestii sprzętu nie zaskoczę was chyba, jeśli powiem, że podstawową bronią jest kusza. Jest to kusza Geralta z Rivii albo kusza z Toussaint. Tak czy inaczej obie mają te same statystyki i są do zdobycia właśnie w krainie wina. Kusza ta jest najlepsza w grze i nie ma się co dziwić, patrząc na mnożnik obrażeń, plus 300%. Do kuszy zaś dobieramy wybuchające bełty. Bardzo fajna rzecz, która zadaje obrażenia kilku rodzajów, a dodatkowo robi małe kabum.
Tu też wychodzi na jaw nasza pierwsza i podstawowa taktyka, czyli połączenie tychże bełtów z petardą Smoczy Sen. Po wrzuceniu petardy i wystrzeleniu wybuchającego bełtu uruchamiamy reakcję, która daje naprawdę bombowe efekty. Wygląda całkiem nieźle, nie? Pamiętajcie, że jeżeli chcecie śledzić moje poczynania jako Geralta Kusznika, zapraszam na moje strumyki, na moje transmisje na żywo, gdzie ogrywamy Wiedźmina i wiele innych gier. Jest wesoło, jest rubasznie, jest drwalowo, <laughs> a przy okazji jest okazja, żeby troszkę pogadać, może wspólnie pograć oraz wychylić kufelek złocistego trunku. No, tak czy inaczej linki macie w opisie i tutaj na ekranie, a my przejdźmy dalej. Widzicie, w kwestii tego buildu jest także mały minusik. Grając bez moda FCR3 będziemy bowiem spamować pokazanym przeze mnie combo ile wlezie, bo niestety wszystkie inne bełty nie dorastają do pięt tym wybuchającym. W niezmodowanej wersji skopano bowiem zupełnie skalowanie bełtów i broni dystansowych, przez co tkwią one wiecznie na bardzo niskim poziomie, nawet jeżeli gramy na nowej grze plus. Zgoła inna bajka jest z modem FCR3, gdzie bełty są dostosowane do naszego poziomu i w związku z tym powodują dużo większe obrażenia. Wtedy możemy zamiast bełtów wybuchających sięgnąć także po bełty rozpryskujące, które co prawda nie dają już takich efektów, ale także robią konkretne obrażenia. Także kusza w FCR3 dostała potężne dopakowanie, dzięki czemu my możemy sobie pozwolić na dużo więcej. A propos, bełty kupujemy u Hattoriego w Novigradzie. Po kilku podejściach możemy ich mieć ile chcemy. Nie są one tanie, ale jako że gramy w nową grę plus, to i kasy mamy jak lodu. Jeśli chodzi o zbroję, to od razu widać, że inspirację wziąłem z innego mojego buildu, o którym macie zresztą film u mnie na kanale. Idziemy więc w zbroję Manticory z dodatkiem elementów takich jak rękawice nilfgaardzkiego gwardzisty, do kupienia u co lepszych płatnerzy oraz mistrzowskich spodni księżyca w nowiu. Na zbroję nakładamy oczywiście zaklęcie lekkości od zaklinacza słów, aby uzyskać pełną premię z technik szkoły kota. Wszystko zaś po to, by wyrobić jak największą premię do obrażeń krytycznych. Od razu uprzedzę pytanie, po co ci miecze, jeśli i tak są one bezużyteczne przy strzelaniu z kuszy, bo przecież nie dają wtedy bonusów? Ano po to, by uaktywnić inny bonus. Mówię o tym wynikającym z noszenia kilku elementów z setu Manticory. Tym bonusem będą obrażenia krytyczne dla wszystkich naszych petard. I jest to coś dużo więcej niż się wydaje. Prawda jest taka, że z tym bonusem petardy stają się w końcu czymś więcej niż tylko zabawką, no a z modem FCR3 to już w ogóle <laughs> niektóre walki robiłem używając praktycznie samych petard. Jeżeli zaś chodzi o te, polecam bardzo połączenia, takie jak Smoczy Sen plus Gwiazda Tańcząca, a także samą plus Czarcia Purchawka. Od razu powiem, że petardy są nam bardzo przydatne, gdy zrobi się za gorąco i gdy zostaniemy otoczeni przez bandę szwarccharakterów. Wystarczy wtedy rzucić pod nogi samum bądź północny wiatr, po czym wycofać się na bezpieczną odległość. Jeżeli zaś chodzi o odwary i eliksiry, naszym dobrym kumplem jest katakan, zwiększający szanse na obrażenia krytyczne Oraz Baba Wodna, maksująca nasz damage przy maksymalnym zdrowiu. Jako że możemy dużo w siebie wlać, dzięki naszym talentom, polecam także odwar z upiora, bo dodatkowy Quen zawsze się przyda, ewentualnie zaś odwar z wiwerny, dający jeszcze więcej obrażeń. Jeżeli zaś macie, możecie skorzystać także z Dopplera czy z Sukuba. Z eliksirów zaś naszym best friendem jest jaskółka, dzięki której utrzymujemy stałe życie. Bo pamiętamy o tym, że gdy trochę się strujemy eliksirami, no to ono sobie lubi spaść. A potrzebujemy maksimum życia, żeby działał efekt baby wodnej. Następnie jest grom, czyli czysty plus do obrażeń, zaś w krytycznych sytuacjach można zawsze sięgnąć po dekokt Rafarda. Przy długich i trudnych walkach, na przykład z bossami, zdecydowanym must have jest puszczyk. To dzięki puszczykowi utrzymujemy na sobie Quen praktycznie przez cały czas, gdyż innych znaków za bardzo nie używamy. Czasem zdarzy się może, że walniemy Yrdenem albo Aardem, jednak Quen to jest to, czego nam potrzeba w tym buildzie. Tutaj kolejne ważne info dla tych, którzy będą grać z modem FCR3. Przy tamtejszym przeliczniku otrzymujemy z marszu dużo większą szansę na strzałę krytyczną z kuszy. Prawda jest taka, że zawsze mamy ponad 100%, także odwar z katakana jest nam wtedy zupełnie zbędny. Możemy to więc wykorzystać na rzecz użycia innych odwarów bądź eliksirów. Z modyfikacją tą można także pokusić się o małe zmiany w ekwipunku i na przykład zamiast nosić zbroję oraz spodnie z cechu Manticory, zamieniamy je na zbroję i spodnie z cechu kota.
Także jak ktoś woli tę zbroję, to droga wolna.
Oczywiście nawet w takim wypadku pamiętajcie o zaklęciu lekkości, ze względu na resztę elementów, które na sobie nosimy. Uff, trochę tego było, nie? Troszkę informacji, aż tutaj chyba już ranek zastał u mnie. Tak czy inaczej zbliżamy się, moi drodzy, do końca. Jak widzicie, ten build jest mega nietuzinkowy, jest zupełnie odmienny od tego, co do tej pory widzieliśmy w grze Wiedźminem i pozwala nam rozgrywać nasze wiedźmińskie potyczki na zupełnie inny sposób niż dotychczas. Na strumykach ktoś sobie zażartował, że robimy z Wiedźmina tym sposobem cyberpunka, gdzie bardziej strzelamy niż bijemy, no i troszkę na to wygląda. <laughs> Co nie zmienia faktu, że jest to niezwykle, niezwykle ciekawy sposób gry, który każdemu polecam przynajmniej sprawdzić. Owszem, niekiedy może być trudniej, ale w wielu przypadkach jest dużo łatwiej niż bijąc mieczem. Warto więc się pobawić, warto samemu ograć, czy z modami, czy bez modów. Jeżeli zaś będziecie korzystać z moda FCR3, wtedy tym buildem możecie spokojnie przejść całą grę od początku do końca. Przy okazji z innych modów, jakie warto sobie dodać przy ogrywaniu tego buildu, jest mod Over 9000, który zwiększa nasz udźwig, dzięki czemu możemy kupić dużo więcej bełtów. Niestety bełty swoje ważą, no a lepiej już kupić na zapas niż cały czas biegać w tej we w te do Novigradu. Istnieje także mod o nazwie Firearms, który dodaje broń czarnoprochową, co samo w sobie może mega urozmaicić ogrywanie właśnie takiej postaci strzelca. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że film się spodobał. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym buildzie, czy wypróbowaliście, czy zamierzacie wypróbować oraz oczywiście, jeżeli macie inne fajne buildy, Którymi ogrywaliście i które były oryginalne, nietuzinkowe albo po prostu mega skuteczne? Podrzućcie info w komentarzach, chętnie samemu je sprawdzę. Tak czy inaczej, dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli film się podobał, oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zwiększamy zasięgi, zostawienia komentarza, zostawienia subskrypcji z dzwonem, bo jak widzicie, dobrego kontentu u nas jest pod dostatkiem i zawsze warto obserwować, co tam się na kanale dzieje. A przy okazji to mi pomoże rozwijać dalej to, co lubię. A jeżeli bardzo chcecie wesprzeć tego oto łysego z YouTube'a, to możecie kliknąć także opcję wspieraj. Wtedy pomagacie mi rozbudowywać jeszcze bardziej ten mój YouTube'owy grajdołek, a przy okazji pokażecie się na takiej oto planszy pod koniec filmu. Chyba fajnie, to? Tak czy inaczej, dziękuję pięknie za uwagę. Życzę powodzenia na wiedźmińskim szlaku z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.